Tego czołka, co my jesteśmy. Uwaga, mina na środku.
O.
Teraz, teraz wchodzą, teraz wchodzą, wchodzą.
Jeszcze,
Ja pierdolę.
Szali
To mnie zabiło.
Jeszcze się trzymamy, jeszcze się trzymamy, jeszcze się trzymamy. Dobra, teraz możemy się odwrócić.
Teraz, teraz, teraz odwracamy się. Teraz buław to, buław to, buław to pięknie. Dobrze.
I znowu z powrotem, i z powrotem idziemy na N W.
Z powrotem. Z powrotem w ten tłok. Jak tu będę powstrzymał, Szali, żyjesz? Żyjesz. Pięknie.
Tak, żyję.
Od dołu podchodzą, od dołu podchodzą, uważajcie.
Stunuję tanków, przejdźcie teraz.
Dobra, to biegniemy cały czas N W, cały czas bieg, biegnijcie N W, nie zatrzymujcie się, idziemy.
Dokładnie.
Gotowi jesteście?
Kolejny zerk.
Będą...
Od dołu podchodzi.
Teraz my, teraz my, teraz my w ten czołg! Buław to, buław to na maksa! Pięknie.
Pięknie, dobra, dobra. I dobra, i biegniemy N W, i N W, i z powrotem N W. Gramy cały czas tak samo. Nie zbierajcie tego. O, dobra. O, to jest tak.
Plecy nam powoli robią.
Uwaga, wchodzą.
Bo kolejny zerk wyszedł, uważajcie.
N W, dobra, N W, N W cały czas.
Kolejny duży zerk.
Tak, cały czas idźcie
Tak, dokładnie.
Tu mamy czołka fajnego.
N W. Cały czas idźcie N W.
Kanapkują nas chyba.
Tak.
Mamy fajnego czołka, biegną, biegną.
Wchodzą, wchodzą, uwaga. Odwrócimy się za chwilę, jak będą przechodzić przez czołka. Czekajcie, czekajcie. Jeszcze nie przechodzą.
Przygotujcie się.
Jakaś mana, jakaś mana tam koło Richardusa.
Jeszcze nie przechodzą. Spokojnie.
Dwie sekundy no. Będą szli. Tutaj, na, tych, na, tych, na tym wejściu tutaj.
Teraz, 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 głęboko.
S, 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 S.
O nie, nie, to był zły kol.
Dobra, cofnijcie,
Dobra, cofka, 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 cofka. Leczcie, leczcie tu wszystkich, leczcie, leczcie. Są same tanki na razie z przodu tylko.
Czaku by potrzebował heala w razie co?
Heala mi dajcie.
Też bym potrzebował.
Dobra, elegancko.
Leci dywan, leci dywan.
Zamykają nas.
No,
Same wróg nas zapędzili.
S, S W, S W, S W teraz, S W, S W wszyscy.
S W.
I zaraz na S E będziemy odbijać. S W idźcie, idźcie.
S, S, S za chwilę będziemy. Idziemy w tego, dawajcie, głęboko teraz.
Teraz
Tam gdzie Kamlan, tam gdzie Kamlan. Poprawcie to. Leżą wszyscy.
Kurwa, ja chyba Kamlana będę mieli.
No, chwila potrzeba.
Cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy. S W, S W, S W, cały czas S W, S, S, uciekamy i się leczymy, uciekamy i się leczymy.
Tutaj na tego czołka, chodźcie, tu, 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 tu.
Przez czołka przechodzimy.
Przez czołka, przez... Lecicie to mocno, tu jest chwalen dobrze, ładnie jest. Chwilę mogę skakać, macie E?
Dwie sekundy.
Tak.
Leczcie Kozigego, leczcie ich, leczcie ich.
Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze. S W.
Dawaj, skaczemy, skaczemy, Volandil, musimy.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, S W, S W.
I teraz my, teraz my, teraz my, teraz my.
Przechodzą.
Chodźcie tu głęboko. Tu odwróćcie się, pięknie. Schodzi to, schodzi to.
Kurwa, to była bajka.
Pięknie, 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 pięknie. Dobra, i uciekamy S W.
Który to jest
I cofamy na N E, wszyscy odwracamy się na N E, z powrotem N E.
Zachodzą nas znowu.
Bie- Biegniemy tą samą trasę, tylko...
N E.
Zalewają nas.
Nieważne.
Dobra, N E i biegniemy, no musimy. N E, N E, N E, N E, N E.
Kol.
W tego czołka na- daję rozjemcę.
Wszyscy, wszyscy na N E, wszyscy na N E.
Wszyscy na N E, na N E, na N E, na N E. Dobrze tam stoicie, dobrze.
I robimy to samo, i robimy to samo. I teraz idziemy N E, a potem S E będziemy szli. Dobra, oni są w czołku, oni są w czołku, oni są w czołku, dawajcie, odwróćcie.
Dawać. Uda, Kamlan, poprawcie to!
Leci.
Dobra, dobra, dobra.
U M potrzeba, potrzeba depsa.
Do, dobijcie jednego.
Jak się nazywa?
Dobrze.
Jest.
Pięknie, pięknie, pięknie. I idziemy, idziemy N E, idziemy N E, N E, N E, N E. Wszyscy idziemy N E.
Zbiera kurde gość z tyłu.
Maskill, maskill jest potrzebny. Maskill, bo padniemy na tym staku. Skauskuj, łykajcie. Oj. Lecie, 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 lecie na maksa.
Maskill?
Odbijacie się, odbijacie na S W teraz. To już, już, to już jest wszystko po wszystkich, nie?
Co, nie ma co najeżdżać?
Nie w ten róg, uciekajcie stamtąd.
No teraz na S E, teraz na S E górą.
Trzymajcie się pół.
Górą na S E.
N, nie, N, N, N trochę.
Sam róg żeście wleźli.
Odwróćmy się teraz, mamy czym? Dawajcie tu. Dawajcie tu. Walnijcie w to wszystko, co macie, dobra. Zalewają nas. Yy, dobra, taktyczna spierdolka.